Witam Was serdecznie. Ponownie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę wpuszczanie kury na wyczyszczony kurnik. Dezynfekcja. Tutaj zobaczcie, całe statko pięknie nam się prezentuje. Zaraz sobie nasze kurki wpuścimy i zobaczymy, czy będzie się wlewać z powrotem. Będą się wlewać z powrotem kury, czy nie? Tak się prezentuje kurnik. I pokażę Wam też obrazek, który tu zamieściłam. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Rysuję takie obrazki. I napiszcie mi w komentarzach, czy Wam się spodoba. Już Wam pokazuję naszą Rózię, którą tu narysowałam. Tutaj kury, ale już Wam pokazuję. Mam nadzieję, że Wam się podoba Rózia. Tak tutaj ją narysowałam. No i dobrze. To wpuścimy sobie już za chwilkę kurki. Pozwólcie tylko wytrę kamerkę, bo nic pewnie nie widzicie. Ale jeszcze zajrzyjmy do naszych kurek. Zobaczcie, jakie duże statko się wydaje. Oluś, nie wskakuj tam. <laughs> Zielony wybieg, a raczej wybieg dla nowego kurnika na wiosnę. Będzie niedługo, znaczy na wiosnę, czyli rośnie, chciałam powiedzieć. A my zaraz otworzymy, tylko wam jeszcze pokażę. No i zobaczmy, kto wejdzie pierwszy, kto? Karolina? Tak. Kleo chyba pierwsza, Kleo wyprzedziła ją, ale zobaczcie, jak się wylewa. Wlewa, znaczy wlewają się. Cieszą się, że w końcu mogą iść spać. W końcu. No ty, trzy kwoki mam, normalnie super, no super. No ale dobrze, dzisiaj taki powiedziałabym, że wpuszczanie wieczorne, wpuszczanie kurek do kurnika.
A raczej do czystego kurnika. Niestety widziałam tu kilka pasożytów, ale posypałam bardzo dużo sandezji ziemi okrzemkowej, więc nie powinno ich tu być i mam nadzieję, że nie będzie ich już tu, nie będą mi przeszkadzały, czy to ptaszyniec, nie wiem, ale ja już zagonię kurki. To może w kolejnym odcinku powiem wam o pasożytach. Ale jeszcze się zastanowię. A was już zaganiam, no, idźcie. Ogólnie to one same wchodzą, ale dzisiaj szybciej je zagoniłam, aby wam pokazać. Niektóre, tak jak widzicie, wchodzą po prostu później. Ale te kurki zagonię po prostu. Na razie mam 13 sztuk, lecz na wiosnę te 3 silki chciałam do nowego kurnika dać. No i dokupić jeszcze jedną kurkę silkę i koguta silki na ten drugi kurnik wybieg. Tutaj witaminy są w wodzie, a tutaj dokupić po prostu 4 kurki. Planuję, żeby były to kochiny, 3 kochinki miniaturowe i jedną olbrzymią kochinkę. Tak planuję, jeszcze nie wiem, czy tak będzie, ale być może tak. Tutaj jeszcze zajrzyjmy. No i zobaczcie, Simonka wskoczyła. Jeszcze szybka obecność. No dobrze, jest 13, ale jeszcze raz policzę. Zawsze dwa razy liczę. Dla bezpieczeństwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, jest 13. Jeszcze raz liczyłam. Jakby co. Jest dobrze, obecność sprawdzona. A z wami już się powoli będę żegnać. W kurniczku, w czystym, posprzątanym kurniczku z obrazkiem pełnym kurek. Więc do zobaczenia!